Nie wiem.
Kurwa,
Jakieś osiągnięcie mają za to, że sprzedają?
O patrz, patrz! Zna nas lisek!
No?
Tak.
Co, z YouTube'a was zna?
No.
No, no napisał, a to wy z YouTube'a.
<laughs> Lol. Za pozdrowienia niech wam jeszcze opuści.
Napisz to na to łatani, kurwa.
Dobra.
Jakby wam za pozdrowienia jeszcze, za pozdrowienia.
trzysta pięćdziesiąt pięć Jester.
Tak, tak, trzysta pięćdziesiąt.
Dobra.
Będą. Ale jaja.
Lex. Peter, why you... What he's doing? Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Everyone asking. Liquid one Liquid asking you why you bullying me, you fucking noob. Team Liquid stuff.
O nie!
Kurwa.
Lisek się zbugował na tej bramce.
A no to jest najgorsze, kurwa.
<laughs> Jak się, jak się wyjeżdża z tego, z mecha.
Wiem, wiem, wiem. I ci się kurwa otworzyła i zamknęła mu się kurwa. To jest kurwa najgorsze. Bo nie dość, że się rozpierdolisz, to jeszcze się wkurwisz. Ja pierdolę. Co żeście odjebali? <laughs>
Lisek dlatego podjechałem i on zaczął jechać i mi się przyjebał w bok. Teraz lisek stoi taki <laughs> załamany. No, też naprawia. O, jedzie, żółty pewien.
Tu wierzę.
W słupa zajebał!
No nie pierda.
Ja jestem grzeczny, ja jadę normalnie, nie, nie skracam. Przynajmniej tutaj. <laughs>
Hmm. Jeb, chłop. No blisko.
A, wyhamował. <laughs> No to lawetą wjechał w ścianę.
Zamulają.
No kurwa, gazu, gazu.
Nie wyprzedzimy ich.
Ej!
Jeszcze...
Kurwa, kto się tak wlecze do chuja?
No bo typa zlagowało!
No chłop... Dobra, jedź!
To kurwa, siedźcie do chuja.
A nie.
Lagi ma ten typ, przecież tylko cepa zlagowało.
Nie.
Kurde, nie zdążyłem staranować.
Dzięki.
Mam lagi. No nie mam miejsca na to. O!
O.
Ale ci się wyjebał. Jebany.
O, policja za mną. Pog. Dzień dobry, policja. Proszę mnie nie gonić. No! <laughs> Co ty robisz? <laughs> O. O.
Co beka w świnio.
Co się dzieje na tym czacie?
Jezu, patrz co oni tam robią. Pa, popatrz na lewo. A w tam przed tak po prostu zobaczyć. Chodź to nagraj to sobie.
E, e,
Hmm.
Okej. Puszcza bąka.
No wiem właśnie. Boli.
Leci.
O, kupię sobie Super G T za czterysta dziesięć, co ty myślisz? Też tak myślę. No zawsze jest fajne.
Co tu się dzieje? Tyryrym, rererem. Co jest sweeper?
Nie wiem, a kolejny.
<laughs>
Ale mi powiem, no baza taka fajna. Taka milusia. No radyjka ma, bankomat ma.
Co, jeździł prezes już na tym nowym Street View na For Life'ie?
<laughs> Co? Nowa praca?
No, Street View.
Co?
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 No.
No.
<laughs>
<laughs>
Było iks trzy na otwarciu nowej pracy.
Co?
Co?
Ła! Nie no. Ty nam dopiero teraz mówisz.
Ale kasy czy L P czy tego i tego?
Tego i tego.
O, jakby mi się przydało.
Co?
No. Dlatego ludzie tak dużo teraz L P mają.
Ale jak to?
<laughs>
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 Ja
To jebo, kurwa, Street View.
A jakiś sojony poleciał i sprawdziłem od razu, kurwa, ale to gdzie jest Street View? A za chwilę dopisałem, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
No, ale ładnie pojechał.
<laughs>
Ale walnął idiota.
Kastana ostatnio print.
Całą noc nuciłem tę mapę, tak pamięć.
Zaprosił grupę do gry osób.
Ale co nosiłeś?
No tą mapę.
Ja jestem na nie.
W sumie nie, zmień na Japonię, zmień na Japonię, będzie dalej.
No.
Oj, you can't.
No.
Ej, zbłędowałem.
Mm. Mm.
Czy ty nie zmieniłeś, Lisek? Halo, Lisek.
Wyślij screen, jak to wpisałeś. No. Co za cep.
Co?
Nie, bo typ mi przyjechał.
Co kupić?
No. Ty, typ radiolo się rozwalił. Ja mam auto ogrzewanie.
No ale jak gramy w sobie, to mam sześćdziesiąt dwa stopnie, sześćdziesiąt trzy, więc... Czy tam pięćdziesiąt siedem. Co to są za te, za temperatury, kurwa?
Ty właśnie, możemy się zatrzymać, coś sprawdzić. Czekaj, to teraz to sprawdzę. Screen z wakacji. <laughs> Obi na jakiś tym.
To ja.
<laughs> No ten screen, co wysłałeś.
To ja można. No.
<laughs>
No!
Trzeciej w nocy wchodzą jakieś typy, co mają jakieś niki z e-maila, jak ten Low na przykład, co ma.
Ej, staranował mnie. Albo nie, dostał genka.
On ci tak sobie na full life napisał?
No!
Tak.
No!
<laughs> Co za cej.
Jedź! Jedź tym. Lawetą. Ale jaja. Prawie we mnie wjechał.
Co ja
O, Cejowóz staranował.
I będę miał połowę na Imperusa. <laughs>
No! Co wy? Co, co wy robicie? Stoję z sweeperami na środku. Mm. No.
Albo Huntleya Sport.
Mm.
Ale to...
<laughs> No. Ty kirdy.
No chłop trzy dni pod rząd czy cztery, szesnaście godzin jebał. To on kurwa w jeden dzień prawie dwieście kursów jebnął. Więc no aż tak mnie jeszcze nie popierdoliło. A poza tym mnie nie było.
Cześć, wyślę ci coś. Wyślę ci coś.
A poza tym mnie nie...
O. I gonią kogoś.
Karga na ziomtrzy.
O Jezu. Ile radiolek goni. Tam coś goni kilka radiolek. Coś zarządza czy co. <laughs>
I to. Bez kitu ja teraz czekam na nawet ciężarówka. Albo autobus, kurwa.
O. Martyna! Jedź! Co ty robisz? Stoi na środku ronda i się nie rusza. Napisała jeszcze...
Klepnij ją w dupę, będzie szybciej jechała.
Napisała D. No. Dobra, cyk.
Czekaj, zobacz co.
Niebieski. No.
O, mamy basen.
No!
Ten basen, jo.
Tyry.
Hakuna Matata.
No. <laughs> Znowu tego samego typa.
You think it was a guard? Could have been any of the staff.
Eli. Pisze oddaj węgiel.
Co jest?
Daj węgla.
Czemu tu wszyscy stoją? Wytyfy. Co tu się dzieje? No.
Tak pojebane to jest zrobione.
No patrz tego.
<laughs> No.
O!
<laughs>
Dobra, i tak miałem rozjebaną maskę, to nic nie zmienia, cały przód miałem rozjebany.
No, ale silnik ci zaczął dymić chyba.
A ja w sumie stricte ile mogę.
No bo ku...
Tego.
Podjedziesz pode mnie?
Ej, patrz!
A gdzie jesteś?
Na lawetach.
Chciał mi zamować, widziałeś?
No!
Przecież nie ma, nie ma z niego na serwerze nawet.
Brak mi słów, ja w krainie snów. Znów stoję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy.